Dzień dobry Państwu, nazywam się Jaromir Cysek, jestem wicekonsulem w Ambasadzie Polskiej we Francji. Chciałbym powiedzieć Państwu, co należy zrobić w sytuacji, jeżeli utracicie dowód osobisty lub też ten dowód osobisty zostanie uszkodzony. W takim przypadku niezwłocznie zalecam Państwu zgłoszenie utraty tego dowodu osobistego. Możecie to zrobić przez internet, za pośrednictwem profilu zaufanego, bądź też za granicą zgłosić ten fakt konsulowi. Konsulowi formularz zgłoszenia utraty dowodu osobistego możecie Państwo przesłać faksem, pocztą, bądź też złożyć go osobiście. Te formularze dostępne są na stronie internetowej naszego urzędu pod adresem gov kropka pl ukośnik Francja w zakładce Informacje konsularne. Dostępne są również na miejscu w naszym urzędzie. W celu zgłoszenia utraty dowodu osobistego nie musicie Państwo brać spotkania, rezerwować spotkania w naszym urzędzie. Należy poinformować w godzinach pracy urzędu pracownika ochrony o kradzieży bądź utracie dowodu i konieczności zgłoszenia tego faktu. Niezależnie od tego zalecam Państwu w przypadku utraty dowodu osobistego kontakt z Waszym bankiem w Polsce, żeby roz-, ewentualnie zastrzec ten dowód także w systemie bankowym. W przypadku unieważnienia dowodu konsula możecie Państwo jeszcze tego samego dnia uzyskać zaświadczenie o utracie bądź uszkodzeniu dowodu osobistego lub też, jeżeli życzycie sobie Państwo, y, zamówić wysyłkę tego zaświadczenia pocztą na Wasz adres. Oczywiście licząc się z tym, że takie sytuacje mogą się zdarzyć, zachęcam Państwa do wzmożonej ostrożności dbania o dokumenty, w tym dowody osobiste, zwłaszcza za granicą. Jednocześnie sygnalizuję, że w przypadku utraty dowodu osobistego nie ma możliwości wyrobienia tego dokumentu w, w konsulacie. W konsulacie możecie Państwo uzyskać wyłącznie paszporty i paszporty tymczasowe. Dowody osobiste wydają wyłącznie w kraju prezydenci miast, burmistrzowie i wójtowie. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w konsulacie.